E U sto sześćdziesiąt zero osiemnaście dzisiaj prowadzi Intercity Zamoyski relacji Rzeszów Główny Kołobrzeg Lublin i Lublin Główny Gorzów Wielkopolski. Pierwsze są wagony do Rzeszowa w tą stronę. Znaczy do Kołobrzegu. Z Rzeszowa. Przechodzę do kolejnego wagonu, wagonu dwunastego. Wagon z miejscami dla rowerów w kołobrzeskiej części.
To jest najstarszy liczba. Trzeba wybrać albo
Zaraz przejdziemy do wagonów z Lublina Głównego do Gorzowa Wielkopolskiego. Dziękuję bardzo. Zaraz wam pokażę tablicę. Dziękuję. Też niestety każdy przedział zajęty, ale myślę, że tak. Żeby nie przeszkadzać. Patrzcie, tablica trochę inna jak, jak wtedy, gdy ostatnio jechałem, bo się zmieniły numery. Wytłuścili też piłę i relacja kołobrzeskiej części. Jeszcze do niedawna jeździł z Hrubieszowa. Lublin Główny Gorzów Wielkopolski. Wagon combo. Następna stacja na nad Notecią. Dodatkowe miejsca. Od Bydgoszczy bardzo dużo osób wsiadło, więc można robić prezentację. He.
Przedział dla rodziny z dziećmi nawet sześciu, każdy zajęty, ale przedział konduktorski taki o piękny, wolny. Przy stronie pusty, ponieważ drużyna konduktorska raczej woli normalny przedział, bo widziałem, że siedzą w innym przedziale. Jedziemy dziewięćdziesiąt dziewięć kilometrów na godzinę. Pierwsza klasa, wagon zielony. Patrzcie, mamy takie piękne widoki z okien. Jak byliśmy w Warszawie, większość czasu była niefajna pogoda, tylko dwa dni się takie zdarzyły, że były fajne. A tutaj patrzcie, wyjeżdżamy. Dzień podróży cały. Większość dnia podróży, bo od dwunastej do około dziewiętnastej. No i piękna pogoda, prawda? <laughs> Bardzo dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia, cześć.